Witam wszystkich w kolejnym materiale, tym razem króciutki materiał o glinach w wędkarstwie klasycznym, feederowym. Od razu mówię, że to jest temat niesponsorowany przez producenta tych glin. Ja je stosuję, każdy może sobie wybrać inną markę. Dla mnie to jest powtarzalna glina i ją stosuję od wielu lat. Stosuję mieszankę tych dwóch glin ostatnio i zaraz Wam wytłumaczę wszystko, co i jak i dlaczego. Ziemię torfową i glinę rzeczną. Oczywiście mówię, że to jest materiał niesponsorowany przez tego producenta. Ja tu żadnych z tego zysków czerpać nie będę. Oczywiście gliny używam do połowu wszelkich ryb, oprócz łowienia klasycznego w karpi, linów i karasi. Tam używam czystą zanętę. Idealną gliną do koszyczka, do wędkarstwa klasycznego jest mieszanka tych dwóch glin, aczkolwiek kiedyś używałem jeszcze Double Lima. Double Lima używałem do podawania ochotki i no, robaków ogólnie, tam gdzie się nastawiałem pod liny, po, przepraszam, pod leszcze, ale ostatnio odszedłem od tego produktu, ponieważ u-, uważam, że sama glina rzeczna i ziemia torfowa to jest już idealne połączenie. Dawkę zaraz Wam opiszę, ale praca z mieszanej ziemi torfowej i gliny rzecznej jest naprawdę najlepsza, bynajmniej dla mnie. Ja glinom poświęciłem się od gdzieś od dwa tysiące czternastego, piętnastego roku, e, najpierw ziemię z kretowiska i tak dalej, aż doszedłem do tego momentu, do tej dawki. Biorę jedną zie-, glinę rzeczną i połówkę ziemi torfowej i to jest wystarczająca dawka do mieszania z gliną na ło-, łowieniu prywatnym. Tak mieszanka wygląda po wymieszaniu, jest taka mm, no, ciemna. Dodając z, z zanęty jasne lub ciemne, możemy jeszcze też zmienić kolor tej mieszanki. Wychodzi wszystko bardzo fajnie, dobrze to pracuje i na wodach stojących, i na rzece, z tym, że na rzekę do tej ilości dodaję jeszcze dwie paczki gliny rzecznej. I to tyle. Pozdrawiam serdecznie. Ponieważ już się pożegnałem, muszę jednak jeszcze przeprosić, dogrywam troszeczkę materiału, ponieważ nie odniosłem się do innych glin, argili i tak dalej. Ja tych gl-, te gliny używałem, ale, że tak powiem, ich praca nie była taka zadowalająca. Tutaj ta mieszanka dobrze klei, a i bardzo dobrze się też rozsypuje w wodzie, dlatego ją używam w stosunku jeden do dwóch na wody stojące oraz jeden do sześciu na rzeki. Na rzekach nieraz, jeżeli chcę mieć szybszą pracę, dodaję więcej ziemi torfowej, ale taka optymalna dawka to jest jeden do sześciu, dlatego żeby to lepiej pracowało. Na razie.